Pierwsze party step, 5 sekund, 5, 4, 3, 2, pierwsza karta na gate, na gate, na gate, pierwsza parta na gate, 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 skasujcie, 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 cofacie, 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 git, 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 cofnijcie, cofnijcie głębiej, cofnijcie głębiej, cofnijcie głębiej, okej? Chillera, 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 okej, podajcie wszyscy teraz walicie w gate'a, wszyscy walicie w gate'a, podajcie, podajcie wszyscy w gate'a, tanki na gate'cie, 5 tego, 5, 4, 3, 2, wszystko w gate'a, wszystko w gate'a, wszystko w gate'a, wszystko w gate'a, tanki w gate'cie giną, giną, giną i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, git. Cofacie głębiej, cofacie głębiej, cofacie głębiej, ile ma gate? 50%, spoko. Farmimy sobie tanki. Zgnęliście, dojeżdżacie szybko. Dobra, defy, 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 chodźcie wszyscy, wszyscy, 5, 4, 3, 2, 1, wszyscy, wszyscy w gate, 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 dobra, kurwa, za późno, za późno. Nic, nic, nic zapało, okej, spoko, trudno, trudno, trudno.
20% gate'a.
Spoko, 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 spoko.
Miał Invis bomb skład na tych Riftglaive'ach, na SC gdzieś.
Okej.
5%, pada gate.
SSW takiego.
Spoko, spoko, nie wchodźcie dalej, klepcie teraz wall z Easta, klepcie mi wall z Westa, nie klepcie, klepcie wall, klepcie wall, klepcie tu wall, tu gdzie stoję, widzicie, tu gdzie stoję, klepcie wall, klepcie wall, nie, oni wycofnęli?
Cofnęli.
Okej, spoko, to czekajcie.
Może być Invis Glaive, nie?
Okej, chill, chill. Wejdźcie tylko tanki, chodźcie, podejdźcie, zwijmy sobie gardy, 5 sekund gardy, walimy w całą bułę, 5, 4, 3, 2, 1, full buław gardy, full buław gardy, full buław gardy, full buław gardy, zabijcie gardy, full pista w nie po prostu.
Idą, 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 idą.
Klepcie mi teraz wall, klepcie wall na spokojnie. Na spokojnie, nie wchodźcie głębiej, nie wchodźcie głębiej, nie wchodźcie na razie głębiej, nie wchodźcie głębiej, nie wchodźcie głębiej. Nie wchodźcie głębiej, mówię, tylko ja sobie patrzę.
Nie zrywajcie tych guardów.
Nie zrywajcie, sklepcie tylko wall, sklepcie wall, żebyśmy mieli przejście. Klepcie wall. Dobra, wejdźcie, podajcie teraz i będziemy do N. Podajcie, wejdźcie sobie, chodźcie do N i chodźcie do N i chodźcie do N, chodźcie do N, do NE, do NE, nie przy ścianie, uwaga, przy ścianie, defy, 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 defy. Nie bijcie, nie kontrujemy tego, nie kontrujemy, stójcie NK, stójcie NK, wejdźcie po prostu, wejdźcie na razie, wejdźcie, nie mamy defek. Jeszcze mamy drugi celek, pamiętajcie, bijcie gardy, bijcie gardy.
Ja bym cofnął, kurwa, krepacik.
Czekaj, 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 klepcie wall od tej strony, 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 stójcie głęboko pod ścianą, stójcie głęboko pod ścianą, bo BS może będzie się od razu łapać. Sklepcie te gardy, sklepcie wall i sklepcie maka.
Chyba nie chcesz ich spróbować wybejtować?
Nie, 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 nie chcę, nie chcę.
N masz otwarte, N masz otwarte.
Oni nie wejdą, oni nie wejdą. Git, spoko.
Chodzi Glewia. Nie trafiły.
Okej, spoko. Uwaga, B, wchodzą przez ścianę, wchodzą przez ścianę, git, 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 defy, defy, do nas, defy, na nas, defy, na wchodźcie, kontrujemy tanki w nas na płytko SW, 5, 4, 3, 2, na SW gate, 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 to tanki zjedźcie, tanki w nas i cofacie, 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 DN, do ściany, do ściany N, do ściany N, do ściany N, do ściany, głęboko już do ściany, po chuj dalej stoicie, cofnijcie od tej pierdolonej ściany, jak wam mówię, że macie cofnąć się cofnąć.
N masz otwarte.
Cofnijcie, cofnijcie, zabijcie gardy, skończcie gardy. Kujwu, kujwu, tylko kujwu. Uwaga, teraz zaraz wyjdą, wychodzą, lokówka wychodzi, defy, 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 git, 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 super, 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 super.
Bo Max będzie bił.
Skończcie gardy, skończcie gardy, skończcie gardy, spokojnie, stoimy sobie, stoimy sobie, stoimy sobie.
Mamy zbyt obity, ja bym wycofał krepat. Patrz na nasze
Poczekaj, no, sklepcie mi te wall od tej strony też, mówię, sklepcie mi wall, możecie sklepać mi wall. Macie młotki mieć wszyscy, kurwa, sklepcie mi te wall.
No i to.
Ozzy, proszę nie wpierdalaj się, czekaj. Na chillu jest, jest chillera. Oni jak wychodzą, to też mają przejebane, kurwa. Oni wychodzą na kontrę moją. Wszyscy będziemy kontrowali SW ścianę, pamiętajcie. Klepcie mi wall z tej strony, żebyśmy nie wyjście. Tanki z stosunkami młotkami, klepcie wall od eski już. I runy pod chłopaków, uważajcie tylko na angiel przez ścianę. Gotujcie się, zaraz będą patrzeć, lokówka patrzy na gate'a.
Łukówka cały czas patrzy, przygotujcie się. Chillera, chillera. Uwaga, uwaga, wchodzą, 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 to tylko tego, to tylko fake, to tylko fake, cofnijcie, cofnijcie, to nie, full cofka głęboko, cofnijcie głęboko, to był fake, sorry, zjebałem. To wszystko poszło na fake. Cofnijcie głębiej, cofnijcie głębiej, bo was spulują teraz. Tak, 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 tak. Zero reakcji, nawet Judy nie poszło od was, XT.
Ja dałem hełm, ale nie, twoja to dało.
Dobra, klepcie wole, klepcie wole, zróbcie mi tu wyjście, zróbcie mi tu wyjście, zróbcie wyjście i wejście do eski. Wszystkie wole klepcie. Od tyłu na spokojnie. Tam mają runy pod chłopaków pod SE, runy pod chłopaków na SE, na te wole na SE. Runy i klepcie. Kto ma ósemkowy młotek, klepie SE. Słyszycie? Kto ma ósemkowy młotek, klepie South East. Runy, czemu 5 run idzie kurwa pod was, XT? Po co nabijacie ludziom healing, oni mają full HP, po chuj ich healujecie.
Podchodzą coś.
Okej, uwaga, że zaraz patrzę, będę walą SE, walą SE, walą SE, defy, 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 chill, chill, teraz stójcie, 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 stójcie. Okej, stójcie, stójcie, klepcie sobie dalej, klepcie sobie dalej, klepcie sobie dalej. Co wy tam robicie, kurwa, za głęboko jesteście, dajcie się wciągać głup. Sklepcie mi te wole, sklepcie mi te wole, DN też. Ile to zostało? Zostało 50%. Klepcie, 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 klepcie. Klepcie, klepcie, klepcie. Na spokojnie. Dawajcie runy pod nas, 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 runy. Wchodzą, wchodzą, wchodzi kolona, wchodzi kolona, wchodzi kolona, chill, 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 to jest tylko jedna partia, to jest tylko jedna partia, na spokojnie, nie palcie defekt, nie palcie wszystkich defekt, teraz zaraz wejdzie lokówka.
Chodź, podchodzi, chodź.
Klepcie dalej, klepcie dalej, klepcie dalej, 111% na tym gate, na tym wallu jednym. Okej, wchodź WSM, ładnie, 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 git, git. Już nie DP strasznie. Okej, teraz patrzcie SW, patrzcie SW, nas wchodzi defy, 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 patrzcie SW, patrzcie SW, patrzcie SW, podejdźcie, podejdźcie, pod gate SW, pod gate SW, 5, 4, 3, 2, patrzcie, gate SW, gate SW, gate SW, tanki na SW, tanki na SW, po klerykach, po klerykach, po klerykach, po klerykach zginą, po klerykach mają zgnąć, po klerykach mają zgnąć, po klerykach mają zgnąć. Teraz kolona wchodzi pierwszym party, spokojnie, nic się nie dzieje, tylko hilki, hilki defy, hilki lekkie defy, hilki lekkie defy. Cofacie DNA, cofacie DNA, cofacie DNA, cofacie DNA. Klepcie dalej mi wole, klepcie dalej mi wole, klepcie dalej mi wole. Klepcie mi dalej wole, runy pod nas, runy pod nas, runy pod nas, runy pod nas, runy, wchodzą, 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 git, chodźcie raz SW, kontruję SW płytko, płytko, tanki, tanki, 5, 4, 3, no wciągnijcie, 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 tylko, tylko płytko, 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 płytko i cofacie, cofacie, cofacie.
Chujowo straciliśmy.
Tak, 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 tak.
Zabiliśmy lokówkę, cofnijcie NW, cofnijcie NK, cofnijcie NK, cofnijcie NK, cofnijcie NK, cofnijcie NK, cofnijcie NK. Spoko, teraz klepcie wole za friko, nie mają kolera, klepcie, klepcie wole, nie mają kolera, klepcie wszyscy wole, nie mają kolera, cofną się, cofną się, teraz się cofną. Klepcie wole, klepcie wole, szybko. Uwaga na łeście, kurwa, Inwisglowia.
Invis bomba SW.
No i bomba.
Kurwa, żaden tank tam nie stoi. Klepcie wole, klepcie wszyscy wole, klepcie wszyscy wole, póki mamy za free. Nie mają kolera, nie mają kolera. Szybko, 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 klepcie, klepcie, klepcie. Uwaga na kontrę, uwaga na kontrę. Te tanki stańcie bardziej z przodu, te tanki stańcie z przodu płytko. Teraz kolona patrzy, kolona patrzy, zaraz będę chciał wejść, przygotujcie się, kolona patrzy, kolona patrzy. Na chillu, na chillu, przygotujcie się na szybką kontrę się przygotujcie przez ścianę. Szybka kontra przez ścianę, przygotujcie się. Wchodzą, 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 defy, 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 S5, 5, 4, 3, 2, 1, patrzcie, S przez ścianę, S przez ścianę, S przez ścianę, S przez ścianę, S przez ścianę i cofacie, cofacie, i full cofka, i full cofka, i full cofka. Teraz defy, defy, healujcie, healujcie, healujcie chłopaków na czołku, healujcie chłopaków na czołku. Jeszcze mają drugiego kolora, okej, cofnijcie, cofnijcie głębiej, cofnijcie głębiej, klepcie wole, klepcie wole, klepcie wole. Teraz kontry, kontry, zajebiście, zajebiście. Full demonki.
Tak, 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 tak.
Git, git, git. Uwaga, uwaga, klepcie wole, klepcie wole, zostało mało na wola, klepcie wole, klepcie wole, odchylcie nas na froncie, potrzebuję runy na nas, runy, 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 runy. Lokówka zaraz zergiruje, zaraz będzie. Szybko wole musimy sklepać, wszystkie wole. Cała strona tych woli pada. Potem też sklepcie. 1% NSW, okej.
Ale tego maga i tak nie puszuj, nie?
Dawajcie dywan, dajcie po nas dywan. Dajcie dywan, dawajcie dywan, dawajcie dywan, dawajcie.
Runy, runy.
Dawajcie dywany pod nas i runy. Klepcie dalej, klepcie dalej wole. Spadajcie pod KSK, podajcie sobie pod KSK na chillu. Nie wchodźcie głębiej, nie wchodźcie głębiej, tylko podajcie tankami już na froncie, żeby móc reagować. Na spokojnie, stójcie, stójcie sobie, stójcie sobie.
Wchodzą?
Wchodzą, wchodzą, to jest tylko to jest jedno party, chill, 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 hilki, hilki, tylko hilki, tylko hilki, nie palcie wszystkich defek, oni nie mają praktycznie damage'a. Spójrzcie za na SW, chillera, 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 chillera. Teraz uwaga na kontrę, uwaga na kontrę, tego tanka w nas, 5, 4, 3, 2, tego tanka w nas, tego tanka w nas, tego tanka w nas, zabijcie go, zabijcie go, zabijcie go i cofacie, cofacie. Teraz uwaga, zaraz kontruję, będą patrzeć na front, zaraz będą patrzeć po froncie, chillera. Wyklepcie mi te wall od wewnątrz, klepcie od walla od wewnątrz, od wewnątrz klepcie. Jest szybciej, szybciej jest. Klepcie wall od wewnątrz, no spokojnie, przygotujcie się, przygotujcie się, przygotujcie się. Przygotujcie się na kontrę. Tak wchodzi SF, tak cofnął, dobra, cofnął, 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 cofnął. Na spokojnie, na spokojnie. Klepcie mi dalej walla, klepcie mi dalej, musimy zrobić sobie przejście. Jak możecie właśnie otwórzcie mi gate jak możecie, otwórzcie mi gate jak możecie.
Otwarte.
Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Dajcie runę pode mnie, dajcie runę, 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 runę pode mnie, runę pode mnie. Otworzyłem gate'a, spokojnie. Okej, teraz czekajcie, podajcie pod KSK, podajcie pod KSK, tylko sklepcie tego walla, sklepcie tego walla i stójcie pod KSK. Na chillu. Nie podchodźcie głębiej, nie podchodźcie, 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 nie podchodźcie.
Odpaliłem jakieś dewki.
Okej, czekaj, czekajcie, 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 zaraz kolana zaraz wejdzie, okej, czekajcie. Weźcie tankami, spulujcie mi tanki z SE, tego. Uwaga, wchodzą,
Wchodzą w nas.
Wchodzą.
wchodzą, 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 heale, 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 heale. Okej, czekajcie, nie kontrujcie tego, nie kontrujemy, nie kontrujemy, to bufek, to bufek, to bufek, czekajcie, kurwu, kurwu, nie palcie wszystkich defek, jeszcze mają całe engage jeszcze mają, to jest tylko jedno party, nie palcie wszystkich demonów na kolor. Okej, czekajcie, czekajcie, okej, tak wchodzi, chill, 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 healujcie, sklepcie tego walla jeszcze, błagam, na spokojnie.
Ja pierdolę.
Czemu wy tam kurwa gniecie? Chodźcie SW, chodźcie SW, walimy SW gate.
Mobilizacja ze SW była.
Pierdolę, no ale czemu tam żaden tank nie stoi?
Ja nie widzę.
Dajcie się farmić, zergirujcie szybko.
Oni z niewidek wypierdalają.
Okej, podajcie, spulujcie mi chujami tanki z SE. Podajcie, bo samym płytko w SE. Def tanki patrzcie mi SW. SE 5, 4, 3, def, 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 full def, chodźcie, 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 chodźcie w nich, chodźcie w nich, chodźcie w nich, dajcie tanki w nas, 3, 2, 1, tanki w nas, po klerykach, tanki w nas, po klerykach, po klerykach, po klerykach girem, cofacie, cofacie. Full denki, cofka, full denki, full denki, full denki. Nie wychodźcie teraz całkiem, zaraz stójcie, stójcie, stójcie.
Szukają, szukają.
Już teraz cofnijcie, już cofnijcie, już cofnijcie, już cofnijcie. Dajcie hilki na front, zaraz będą chcieli wejść płytko na front, wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Wchodzą, podchodzą. Razem takiem.
Def tanki, patrzcie, wchodzą, defy, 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 git, git. Okej, teraz podejdźcie, podejdźcie, już nic nie mają, podejdźcie, podejdźcie. Wejdźcie w nich, wejdźcie w nich, wejdźcie w nich na defkach. Głęboko SW, głęboko SW, patrzcie SW, 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, głęboko SW, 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 bardziej US, bardziej US, bardziej US, bardziej US, cofacie. Czemu deps taki spóźniony, kurwa, cofnijcie, cofnijcie, cofnijcie. Tak wyjebał, tak wyjebał, cofnijcie, cofnijcie denki, cofnijcie denki, cofnijcie.
Zobaczcie. Krypat, nie wchodź pod maga.
Co?
Kurwa, zakazuję ci. Nie puszuj maga.
O, kokoluj.
Wchodzą, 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 wchodzą. Wchodzą, wchodzą.
Fake, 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 albo jedno party.
Kolej, Ozzy, no.
No mnie tam kurwa nie ma przecież.
No to...
Ale nie wchodź pod maga kurwa, bo się wypierdolicie
Nie wchodzę pod mag.
Heal,
Nie macie tu,
Ale ja mówię zaraz kurwa.
Gramy.
Ja czekam aż Ozzy dojedzie.
Graj kurwa, rozjebaliśmy im półterki, dawaj.
Dajcie kolować Krypatowi.
Dziękuję. Dobra, stójcie, podejdźcie pod kreskę, znowu ściągamy tanki, płytko z SE, płytko tanki z SE, tylko tanki z SE ściągacie na 3, 5, 4, 3, 2, 1, tanki z SE, tanki z SE, tanki z SE, płytko, płytko, cofacie, cofacie, te tanki teraz patrzcie, te tankami patrzcie, bo teraz będą chcieli w nas wejść, cofacie do jęki, cofacie do jęki, cofacie do jęki, zaraz będą kontrować, szykujcie defy, teraz defy, defy i cofacie, defy, lokus cofacie, co, już teraz defy i cofacie, defy cofacie, bo skontrują, głęboko wyjdźcie, głęboko wyjdźcie, głęboko wyjdźcie, kto jest na SW zginie, cofnijcie głęboko, teraz będą chcieli wyjść, uwaga, szykujcie defy, teraz, okej, tanki, patrzcie, podejdźcie se, okej, już nic nie miałem, podejdźcie, podejdźcie se w nich, podejdźcie, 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 5 sekund głęboko i kontruję, podchodźcie, podchodźcie, stunci, głęboko SE, trzymacie 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, głęboko SE, full łapcie, full ich łapcie, full ich łapcie, full ich łapcie, wszystko to ginie, pięknie, kurwa, pięknie, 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 cofacie i full cofka, zajebiliście im pół zerga, zajebiliście, kurwa, zajebiście, o to chodziło, o to chodziło, o to chodziło.
Lokówka, lokówka na low.
Cofnijcie, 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 cofnijcie głębiej, cofnijcie, nie wypolujcie, że mają kontrę, będą mieli kontrę, cofnijcie, cofnijcie, bez wchodzi, bez wchodzi, bez wchodzi, wyjdźcie głęboko, głęboko, do N, defy, defy, defy na S, defy na S, defy na S, okej, teraz stójcie, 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 okej, już nic nie mają, już nic nie mają, teraz stójcie, stójcie, zgrupujcie się nami, zgrupujcie, nie gubcie się, healujcie, podejdźcie se, tankami podejdźcie, głęboko S, płytko S, 5 sekund, 5, 4, 3, 2, patrzcie bardziej West, bardziej West, bardziej West, zobaczcie, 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 wiecie, i cofacie, i cofacie, i cofacie, już full cofka. Nie palcie defek, nie palcie defek, nie palcie defek, czemu palicie demonki bezsensownie, to do N, do N, teraz szykujcie defy, teraz będzie wszedł lokówka, lokówka teraz nas wejść, tanki stopujcie, tanki stopujcie, tanki stopujcie, zaraz będą chcieli wejść, szykujcie defy za 5 sekund, za 5 sekund szykujcie defy, patrzą, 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 defy, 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 teraz chodźcie w nich SW i chodźcie w nich SW, już nic nie mają, już nic nie mają, już nic nie mają, chodźcie w nich SK, chodźcie w nich SK, chodźcie w nich SE, głęboko SE, głęboko SE, podchodźcie, 5 sekund SE, sekund SK, 5 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, głęboko SK, kasujcie.
Invis West, Invis West, Invis West, Invis West.
I cofacie, Invis West, Invis, chodźcie w te invisy, chodźcie w te invisy, dobra, spalili buty, jebać ich, chodźcie do enki, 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 super, kurwa, super, super, super.
Lokówka padł.
Aha, co się stało? Czemu nam banner się rozjebał?
A, bo no nie podnieśliście, leżał na glebie i...
A, kurwa, chuj nam w dupę. Dobra, chodźcie w eskę, chodźcie w eskę, chodźcie w eskę, chodźcie w eskę, walimy na lód, 5 sekund na lód, 5 sekund na lód, 5, 4, 3, 2, 1, wszystko na lód, wszystko na lód, na lód, na lód, na lód, na lód, na lód, zabijcie tych na lód, zabijcie tych na lód, zabijcie, po klerykach, po klerykach, po klerykach giną. Uwaga na kontrę, uwaga na kontrę, uwaga na kontrę, zabijcie po klerykach i cofacie, i cofacie, i cofacie, defy, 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 kurwa, nikt nie ginie, nikt nie ginie, cofnijcie, cofnijcie, pięknie, kurwa, pięknie, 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 pięknie.
Tak, pali.
Stójcie, Enka, odchylujcie nas, odchylujcie nas, zgrupujcie się, zgrupujcie się, zgrupujcie się, zgrupujcie się.
Chodźcie cały czas od W, bo od W nam ten bomb skład niewidzialny cały czas wjeżdża.
Chill, chill, odchylujcie nas, odchylujcie nas, stoimy sobie, ustabilizujmy, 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 ustabilizujmy. Chodźcie teraz, chodźcie, czemu na lucie gniecie, kurwa? Nie lutujcie tego gówna. A dobra, polutuję jednak.
Tam jest bardzo dużo, ale nikt bomb składów nie pilnuje.
Lut, lut, lut.
No właśnie.
Dobra, cofnijcie, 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 cofnijcie teraz, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Chodźcie, chodźcie teraz do Easta, chodźcie do Easta, chodźcie do Easta, chodźcie do Easta, chodźcie do Easta, chodźcie, podejdźcie, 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 póki tak wyjebaliśmy, podejdźcie, SW, walimy w maga, 5 sekund, 5 sekund, 5. O nie, lukówka cofną, cofnijcie, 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 nie, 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 nie. Nie, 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 cofnijcie, cofnijcie, lukówka cofną. Zlutujcie, lutujcie te ciała, lutujcie te, lutujcie, lutujcie te ciała, lutujcie te ciała, lutujcie te ciała, uważajcie, uwaga. Weźcie tankami, weźcie mi te tanki, spulujcie z eski, razem z lukówką. Podejdźcie, podejdźcie sobie na spokojnie. Hoje na 3, pulujcie mi do nas do N, okej? Patrzcie, podejdźcie, walimy w tego czołka na eskę, 5 sekund, podejdźcie, 5, 4, 3, 2, 1, zabijcie tego, na zabicie, na zabicie, na zabicie, na zabicie, na zabicie, na lokówka nawet przynajmniej, cofnijcie, już cofnijcie, już cofnijcie, nie palcie defek, nie palcie defek, teraz lokus na czołka i wychodzimy do Enki, okej, co wchodzimy do Enki, czekajcie, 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 cofnijcie do Enki, teraz będą chcieli wyjść, tanki stopujcie, tanki stopujcie, patrzą Westa, tam, patrzcie, SW, teraz stójcie, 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 podajcie SW, podajcie SW, walą, walą SW, def SW, def SW, podajcie SW, podajcie SW, podajcie SW, podajcie już SW, defy, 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 defy na nas, bo zginę, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie do Eski, chodźcie Eski, patrzcie, SK na czołg, 5 sekund, 5 sekund na SK na czołg, 5, 4, 3, 2, Na czołg, na czołg, na czołg, na czołg, na czołg, na czołg, cofacie, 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 DN, cofacie, DN, cofacie, DN, odchilujcie mnie, proszę, odchilujcie mnie, odchilujcie, cofnijcie w Enkę, teraz będziecie za nami wyjść, będziecie za nami wyjść, stójcie Enka, stójcie Enka, stójcie Enka, stójcie Enka, stójcie Enka, stójcie Enka,
Rzucam? Rzuciłem? O kurwa, nie tu.
Lokówka wchodzi, lokówka wchodzi.
Wchodzą, wchodzą SW, trzymajcie ich, trzymajcie ich, patrzymy, defy, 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 tanki, defy na tanki SW, okej, tak wchodzi, podejdźcie S, podejdźcie S, podejdźcie S, podejdźcie Southeast, podejdźcie Southeast, podejdźcie Southeast, podejdźcie Southeast, tanki w nas, krótko na S, podtrzymajcie ich, trzymajcie ich, S 5, 4, 3, 2, wszystko w nas ginie, wszystko w nas ginie, wszystko w nas ginie, wszystko w nas ginie. I cofacie, i cofacie, i cofacie, cały front zginął, super, cofacie denki, cofacie denki, cofacie denki, cofacie denki, cofacie denki, gitara, gitara, gitara. Zaraz będą chcieli wyjść, przygotujcie się, przygotujcie, zaraz będą chcieli wyjść. O kurwa! Ale ci podrzuciłem, ale ci podrzuciłem, ja pierdolę. Zabiłeś ich wszystkich, super, kurwa, jeszcze kosą dostali ode mnie.
Co tu się odjebało teraz, kurwa?
No, podrzuciłem kosą na defa, a on za składem 200 osób. Stójcie, Enka, stójcie, Enka, stójcie. Git, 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 git. Okej.
Na bokach niech stoją.
Zrobicie tego szczura w nas, tego szczura w nas 5, 4, 3, 2, 1, full pizza tego szczura, bo już mnie wkurwia. Po kleryku, po kleryku, czemu on ginie w pół sekundy? Nie, nie ginie w pół sekundy, dobra, git. Zlutujcie go, kurwa, zlutujcie, jak mamy luta, chuj. Ładnie zajebałeś, okej, spoko, spoko. Teraz przygotujcie się, zaraz jebniemy w ten lut, jebniemy w ten pierdolony lut, okej? Przygotujcie się na chillu, na chillu. Tanki wejdźcie już głębiej, tanki sobie wejdźcie głębiej, zreśnij spod towerki pod lut zgarnijcie. Chill, chill, podejdźcie i 5, 4, 3, 2, 1, patrzcie SW, patrzcie SW, patrzcie SW, patrzcie SW, potem na SW nam pomaga i cofacie, i cofacie, nie palcie defek, nie palcie defek, cofacie, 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 teraz defy, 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 full defy, full defy, full defy, full defy, full defy, pięknie, kurwa, nikt nie ginie, tu nikt nie ginie, podbijają się, podbijają się.